Siemanko, napisałem nową zwrotkę i jestem bardzo ciekawy, co o niej pomyślicie. Aha, yeah, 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 yeah. Ej, ja i moje bujne alter ego. My tacy niedowartościowani. Wychodzę z domu, uwielbiam bary, zostaję w domu like mami daddy. Tańczę obok tej pięknej pani. Tak bardzo lubię być zdobywany. Ona chce wymienić się numerami, lecz przypał będzie, jak żona ściai, to koniec z nami, ej. Przyszedłem z kumplami, z narkotykami, choć przysięgałem, że umiem bawić się bez tego i poskładany jak origami z ochroniarzami mam spinę. Żaden nie czai, że będę grał na narodowym jak Taco Dawid, jak Quebo Mata dla pełnej hali. Kto broni żyć tymi marzeniami, gdy wypływamy tu na tej fali? Jesteśmy sami, bo wstyd powoli, że nazywamy się raperami. Pod prądem tutaj doładowany, pod zimną wodę tu łeb dowany i spięcie niezmierzalne, no bo nie ma dla mnie skali, ej! Co myślicie?